Ekran główny filmu. Motyw graficzny konferencji, napis. Konferencja naukowa Rezonans, rezyliencja, rekonfiguracja. Strategie ruchów społecznych w Polsce po dwa tysiące piętnastym roku. dziesiątego jedenastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Wrocław. Napis, zeskanuj kod i odwiedź naszą stronę. Link do strony znajduje się w opisie filmu. Poniżej logo projektu, logo T E O, logo Uniwersytetu Wrocławskiego, logo Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego oraz informacja o źródle finansowania. Jako pierwsza przemawia doktor habilitowana Dorota Moroń, profesor Uniwersytetu Wrocławskiego.
W dniach dziesiątego i jedenastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku gościliśmy w Instytucie Politologii uczestników konferencji Rezonans, rezyliencja, rekonfiguracja – Strategie ruchów społecznych w Polsce po dwa tysiące piętnastym roku, organizowaną przez Towarzystwo Edukacji Obywatelskiej we współpracy z Instytutem Politologii Uniwersytetu Wrocławskiego. Uczestnicy konferencji w ciągu dwóch dni inspirujących obrad zgłębiali funkcjonowanie ruchów społecznych, strategie przyjmowane przez ruchy społeczne w zmiennym otoczeniu oraz wyzwania związane z funkcjonowaniem ruchów społecznych. Analizowali również to, w jaki sposób ruchy społeczne ulegają instytucjonalizacji i wpływają na rozwiązywanie problemów społecznych oraz oddziałują na władzę i politykę.
Przed relacją z każdego panelu znajduje się zdjęcie zrobione w trakcie tego panelu, a na nim nazwa. W niektórych fragmentach filmu zastosowano wizualne przebitki ze zdjęciami albo nagraniami prelegentów. Materiał ma charakter dekoracyjny. Panel Polskie ruchy progresywne wobec polityki Donalda Trumpa. Występuje magister Aleksander Ogrodnik z Uniwersytetu Wrocławskiego.
Była wyjątkowa debata i to z kilku powodów. Po pierwsze, udało nam się odpowiedzieć na pytanie, czy ogólnie opisać sytuację, jak dzisiaj wyglądają ruchy progresywne po zwycięstwie Donalda Trumpa w wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych. Udało nam się także znaleźć rozwiązania na to, co proponuje nowa administracja prezydenta Stanów Zjednoczonych. To oczywiście likwidacja U S A I D, finansowania Stanów Zjednoczonych dla organizacji pozarządowych, ale to także problemy związane z mediami, brakiem finansowania Radia Wolna Europa, ale także poszukiwania odpowiedzi na to, co dalej.
Panel Współczesne ruchy denialistyczne. Referuje doktor habilitowana Marzena Cichosz, profesorka Uniwersytetu Wrocławskiego, przewodnicząca T E O.
Mówiliśmy o ruchach alternatywnej prawicy, o ich konglomeracyjnym charakterze, a także o podstawach ideologicznych budowania takich, takich ruchów. Pojawił się również temat dotyczący wstecznych ruchów miejskich. Szalenie interesująca kwestia, gdyż właściwie dotycząca ruchów formowanych w pewnej kontrze do dotychczas działających ruchów miejskich. Paneliści przedstawiali studium inceli i femcelek, czyli szczególnie tych osób, których dotyka samotność w sieci. Opowiadaliśmy także o popularności teorii spiskowych wśród najstarszych grup wyborców i wyborczyń. Podsumowanie panelu stanowił referat dotyczący skutków aktywności ruchów denialistycznych w kontekście praw człowieka.
Panel Różnorodność ruchów progresywnych w Polsce. Występuje doktor habilitowana Małgorzata Madej, Towarzystwo Edukacji Obywatelskiej i Uniwersytet Wrocławski.
W panelu dotyczącym ruchów progresywnych rozmawialiśmy o ich różnorodności. Zajęliśmy się ruchami prodemokratycznymi, ruchami kobiecymi, a także ruchami na rzecz społeczności L G B T. Przyglądaliśmy się motywacjom uczestników tych ruchów, repertuarowi ich działań, jak również reakcjom na sytuację w otoczeniu.
Panel Zmiany w polskim ruchu ekologicznym, profesor doktor habilitowany Robert Alberski, Towarzystwo Edukacji Obywatelskiej i Uniwersytet Wrocławski.
Panel dotyczący ruchów ekologicznych dotyczył tej części ruchu społecznego, którego działalność w Polsce ma już bardzo długą tradycję. Stąd oczywiście bardzo wiele referatów dotyczyło pewnej dłuższej perspektywy, jeśli chodzi o jego działalność. Niemniej jednak, ponieważ znaczenie kwestii ekologicznych rośnie, przede wszystkim jest to związane z narastającym kryzysem klimatycznym, widać, że ruchy ekologiczne szukają nowych metod działania, nowych rodzajów aktywności, nowych sposobów docierania do opinii publicznej i o tym wszystkim opowiadali nam na panelu nasi referenci.
Panel Aktywizacja i partycypacja między teorią a praktyką. Referuje doktor Marlena Piotrowska, Towarzystwo Edukacji Obywatelskiej i Uniwersytet Wrocławski.
Drugi dzień konferencji rozpoczęliśmy od panelu poświęconego teoretycznym i praktycznym aspektom partycypacji i aktywizacji. Rozmawialiśmy o nauce obywatelskiej, inicjatywach społecznych oraz niekonwencjonalnych formach aktywizacji, partycypacji i aktywności politycznej.
Panel Międzynarodowe konteksty polskich ruchów społecznych. Opowiada doktor Anna Jagiełło-Szostak z Uniwersytetu Wrocławskiego.
W ramach tego panelu rozmawialiśmy o między innymi ruchach antywojennych w kontekście wojny rosyjsko-ukraińskiej. Były się także referaty dotyczące obecnych protestów w Serbii. Były także dwa referaty dotyczące między innymi ruchów antywojennych w Izraelu oraz referat poświęcony rządowym protestom przeciwko Robertowi Fico w Słowacji. Pojawił się także referat dotyczący Polski. Prelegentka zaprezentowała kwestię ruchów społecznych, organizacji pozarządowych, które pomagają migrantom.
Zdjęcie przedstawiające publiczność. Następnie wypowiada się doktor habilitowana Małgorzata Madej.
Przez dwa dni rozmawialiśmy o ruchach społecznych z perspektywy przede wszystkim nauk o polityce i administracji, ale także z perspektywy komunikologii, socjologii, nauk o bezpieczeństwie i o stosunkach międzynarodowych. To spotkanie przyniosło nam bardzo wiele ciekawych informacji, szans do wymiany doświadczeń, wiedzy, pomysłów. Jest to dowód, że społeczność naukowców zajmujących się ruchami społecznymi jest w Polsce prężna i takie inicjatywy są potrzebne. Potrzebujemy spotkań, rozmów, wzajemnych inspiracji. Cieszę się również, że udało się zorganizować panel, w którym wzięli udział przedstawiciele ruchów społecznych, faktyczni działacze i aktywiści, którzy wnieśli swój punkt widzenia, uświadomili nam procesy, których oni sami doświadczają, ale także skorzystali z naszej wiedzy, wyników naszych badań. Konferencja była dofinansowana w ramach programu Doskonała Nauka dwa i zrealizowana dzięki współpracy między Instytutem Politologii Uniwersytetu Wrocławskiego i organizacją pozarządową Towarzystwo Edukacji Obywatelskiej. Taka współpraca, jak widać, przynosi bardzo dobre efekty zarówno dla naukowców, jak i dla aktywistów.
Ponownie pojawia się ekran, który rozpoczynał ten film.